Także jestem ciekaw, co oferuje ten Preikestolen. Preikestolen.
Dzień dobry. Właśnie wyszło słońce. A całą noc padało. A chcecie zobaczyć, co robi stary?
O, dzień dobry. dwudziestego szóstego maja, Dzień Matki. Wszystkiego najlepszego, mamo. <laughs> A my wstaliśmy rano, przywitał nas, jak to w Norwegii, chyba w... taka pogoda tutaj jest zawsze deszcz. Ale poza tym spało się świetnie. Spały od, oprócz nas jeszcze z dwa campervany i, i kamp. Ale cisza i spokój. A pogoda iście norweska. Wstałem rano z psem, e, poszedłem ją wyprowadzić. Chciałem odejść kawałek, żeby pies mógł sobie pochodzić po zielonej trawie. No i wpadłem po kostki w wodę, w taki nasiąknięty jak gąbka mech.
Stanęliśmy na chwilę. Jakoś mi kompletnie nie przeszkadza, że pada. No, widoki są tu obłędne. Jedziemy drogą numer trzynaście w kierunku przeprawy promowej przez fiord. Dokładnie napiszę wam na dole, gdzie to się znajduje. Stary się śmieje, że wygląda jak awatar.
Kurczę, myślałem, że jak zjedziemy z tych wysokich gór, to już nie będzie ciekawie, ale nie wiem, który klimat bardziej mi się podoba.
To już nic ciekawego.
Czy ten wzdłuż którego teraz jedziemy, czy te wysokie zaśnieżone góry.
Dojechaliśmy do Josefjord i przez ten fiord będziemy przepływać promem.
Mamy kilometr do Nesvik, gdzie czeka nas przeprawa promowa. Tutaj widzicie promy. Jeden wypłynął z przeciwległego brzegu, a drugi z Nesvik. Nas też to czeka. To jest taki autobus dosłownie. Przedłużenie drogi trzynaście, która zaprowadzi nas prosto na miejsce. No przez fiordy inaczej się nie da. Okrążanie każdego z nich byłoby po prostu straszne, a całe przecież zachodnie wybrzeże jest fiordowe. No nie jestem fanką przepraw promowych, <laughs> ale jakie człowiek ma wyjście? Albo chce coś zobaczyć i się trochę pomęczyć, albo nic nie zobaczy i tyle. My ogarniamy rzeczywistość, wyrzuciliśmy śmieci, była taka możliwość. W ogóle w Norwegii jest sporo takich spotów, gdzie można i skorzystać z toalety, i nabrać wody, i wyrzucić śmieci. Nie ma z tym żadnych problemów absolutnie. Muszę stwierdzić, że w sezonie letnim może być problem z postojem darmowym, bo teraz jest już bardzo dużo kamperów. Są to przede wszystkim Norwegowie, Niemcy i Szwedzi. Raczej plus sześćdziesiąt w wieku w większości. Oni bardzo długo stoją, zajmują wszystkie darmowe <laughs> miejscówki. E, więc tak, tak, latem może być problem. Aktualnie jest spoko. Stary jak tam? Zainteresowany przeprawą promową.
Czym? Płyniemy. Zobaczymy, co Marta pokaże. <laughs>
No Marta się już doczekać nie może. Z promu właśnie zjeżdżają. Pewnie ten sam prom nas zabierze. Teraz tak, prom nie jest darmowy. Prom jest wpisany w ten system norweskich dróg, więc pobiorą nam opłatę za niego, tylko że automatycznie. Jeżeli nie macie pobranej aplikacji E P A S dwadzieścia cztery, to po prostu przyślą wam fakturę do domu i ona jest w ciągu sześciu miesięcy do opłacenia.
Idziemy na drugą stronę, pokażę wam jeszcze widok w drugą stronę na fiord, ale strasznie szybko zmienia się tutaj pogoda. Jak jechaliśmy, było pięknie i słonecznie. No i widok.
I jak jest, Marta?
Super, z zamkniętymi oczami jest ekstra. To jest taka moja dobra rada dla tych z chorobą morską. Jak ci się buja, jest ci niedobrze, to wystarczy zamknąć oczy i się wtedy całkiem fajnie jedzie, płynie. A obejrzę sobie z wami to, co stary <laughs> nagrał.
Kosztowało nas to trzydzieści złotych, siedemdziesiąt osiem koron,
Ja myślałam, że będzie to wpisane w ten system płatności elektroniczny, ale pani przyszła do nas i skasowała nas trzydzieści złotych. Bo na wjeździe były takie bramki, dajmy na to. Tak nam się wydawało, że to do sczytywania tablic rejestracyjnych.
które szczytują tablice rejestracyjne.
Ale może coś źle założyliśmy, bo nie, nie skasowało nas właściwie za żadną drogę jeszcze póki co, więc może źle wypełniłam coś w aplikacji po prostu. Ale to nic straconego, przyjdzie faktura pocztą.
Ale nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej bujać.
Ale buja.
Dobrze, że jest w miarę jeszcze yy, pogoda, nie wieje. Także spoko luzik.
Ale i tak buja, czuć, że buja. Nie jest to tragedia żadna, ale czuć, że buja.
Także Marta na promie z, ze Szwecji do Polski dwanaście godzin z zamkniętymi oczami.
No iść spać tylko, no.
Aria? Aria?
Ale jest wszystko jedno.
Arii jest wszystko jedno. Dobra, widzimy się później.
Jesteśmy na parkingu pod Preikestolen. I tu przyjeżdżają wycieczki autobusowe. Wyobrażałam sobie to troszeczkę inaczej. Myślałam, że będzie z kilkadziesiąt osób, kilka samochodów. Ostatni raz w takim tłumie ludzi byliśmy chyba w Karkonoszach i było to bardzo dawno temu. Yy, raczej unikamy tego typu skupisk ludzkich. <laughs> No ale cóż. Yy, są takie miejsca, w które nie da się iść w samotności i to jest jedno z nich. Parking kosztuje dwieście pięćdziesiąt N O K za dzień, yy, więc tanio nie jest. Zobaczymy, czy warto, bo w ogóle są chmury. I to dosyć nisko. Mam nadzieję, że nie będzie to Spacer we mgle za ponad sto złotych. Plus jest taki, że jest prawie piętnasta i wszyscy już schodzą. Się większość. Ale na dzień dobry od razu jest podejście, żeby nam się nie wydawało. Szlak ma cztery kilometry, dwie godziny drogi.
No co, szlak nie pozwoli nam zmarznąć. Nie, nie, nie.
Szlak póki co nie jest wymagający. Największym wyzwaniem jest mijanie się ze wszystkimi. Na szczęście większość tych wycieczek już schodzi, więc u góry nie będzie kolejki. Może. Pozdrowienia dla Państwa z Torunia, którzy też mają Springera. Świat jest mały, ale ludzi tu jest tyle, że trudno nie spotkać Polaków. Idziemy dalej.
I po trzystu metrach przewyższenia mamy widok na drugą stronę.
Pierwszy raz, pierwszy raz widzimy Lysefjord. Tam w dole.
Okej. A nam zostało jeszcze jeden przecinek osiem kilometra.
Lysefjord. No jest tutaj ślicznie, nie można powiedzieć, że nie. Zgadnijcie, która narodowość jest najgłośniejsza na szlaku. Zostawcie w komentarzach odpowiedzi. Ciekawa jestem.
I jesteśmy.
Udało się.
Dotarliśmy po niecałych dwóch godzinach i czterech i pół kilometra.
Trasa jest łatwa, a widok jest obłędny. Naprawdę warto się poprzeciskać między tymi ludźmi.
Już po drodze są widoki całkiem niezłe, także jeżeli ktoś by jakimś cudem nie dotarł, a docierają tutaj nawet dzieci, to, to już po drodze będzie widział dokładnie, na smyczach.
<laughs> I to dwulatki, <laughs> więc, więc się da. Da się na pewno, widok jest przepiękny i dziękujemy Wam za to, że jesteście, bo dzisiaj są czwarte urodziny Wiedźmy w Ruchu. Co prawda instagramowe, ale w ten sposób świętujemy. Wiedźma w Ruchu została założona w Ustce <laughs> na konferencji, a czwarte urodziny świętuje na Preikestolen.
<laughs> Dokładnie. I jeszcze taki update, jeżeli planujecie przyjechać tu za wszelką cenę, żeby być na rano, to się nie przeciskajcie na siłę. Polecamy wyjść po południu na szlak, bo będziecie mijać się z wszystkimi wycieczkami, które będą już schodziły z tego miejsca.
To nie koniec prezentów urodzinowych. Wyjeżdżamy z Preikestolen z parkingu i jedziemy przejechać się najdłuższym tunelem, znaczy do dwa tysiące dwudziestego roku najdłuższym tunelem w Norwegii i na świecie. Jest to ryfylketunnelen. Ma on czternaście przecinek cztery kilometra i schodzi pod wodę dwieście dziewięćdziesiąt osiem metrów. Pewnie tunel jak tunel, ale
I nadal jest najgłębiej schodzącym tunelem pod wodą.
tak, nadal jest najgłębiej schodzącym tunelem, a jego wybudowanie kosztowało bagatela trzy przecinek sześć miliarda złotych.
Tunel zaliczony. Te dwa pasy były w jedną stronę, więc to są właściwie dwa tunele pod wodą. E, jesteśmy w Stavanger, ale ma tutaj padać, a dzisiaj jest już prawie dwudziesta, więc szukamy miejscówki. Niestety samo miasto musimy sobie zostawić na kiedy indziej.
No tunel, tunel bardzo długi, dwuetapowy, ale nie różni się zbytnio niczym innym od całej reszty tuneli, przez które mieliśmy okazję przejeżdżać, czy to w Norwegii, oprócz ceny, czy to w Norwegii, czy to w Bułgarii, czy w Czarnogórze.
Oprócz ceny. Nie, fajerwerków nie ma. Ale dla mieszkańców Stavanger jest połączeniem do Bergen i jest im na pewno dużo łatwiej niż promami wcześniej.